Znajdujemy się przed Michalickim Zespołem Szkół Ponadpodstawowych w Miejscu Piastowym. W tej szkole 750 osób pobiera nauki, dziewczęta i chłopcy. I niejednokrotnie, wpatrując się w zachowania tej młodzieży, w ich postawę, bardzo często w ich obecność w sanktuarium świętego Michała Archanioła i błogosławionego Bronisława, mogę zapytać się, kto z nich w szczególny sposób jest powołany przez Boga? W jaki sposób mam odnaleźć tę osobę, do której Bóg powiedział: pójdź za mną? Czy w tym ogromnym zespole młodzieży jest ktoś, kto ma podjąć szczególną służbę dla chwały Boga? Pierwsza Księga Królewska, do której sięgamy w 13. niedzielę zwykłą, mówi nam o proroku Eliaszu. Jemu Pan Bóg nakazał, aby odnalazł Elizeusza i narzucił prorocki płaszcz na niego. Elizeusz ma podjąć tą szczególną służbę po Eliaszu. Bardzo piękne wskazanie, które daje nam właśnie to pierwsze czytanie. Kiedy Eliasz powołał, wyraźnie dał do zrozumienia Elizeuszowi, że jest wezwany przez Boga, ten bardzo szybko zakończył swoją pracę na roli, czyli miał jakby swoje powołanie, to ziemskie powołanie, ale Bóg zechciał go powołać do szczególnej drogi, drogi pasterzowania. Wskazałem na tą szkołę. Młody człowiek zawsze tęskni za wolnością i tęskni za miłością. I drugie czytanie mówi nam, że święty Paweł Pisząc do Galatów, wyraźnie zaznaczył, ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Człowiek nie jest zmuszony. Bóg nie chce mieć niewolników. Bóg daje wolność. Ci, którzy są wezwani słowem pójdź za mną, nie są zmuszeni. Bóg daje im wolność. I to, co mówi święty Paweł. Miłością ożywieni służcie sobie wzajemnie. Na fundamencie wolności człowiek kształtuje swoje życie w miłości. A więc te wartości, na które tak mocno wskazuje młody człowiek, wolność i miłość jest dana przez Boga. Te dary są bardzo bliskie Ewangelii. I z bogactwem tych treści, które są w pierwszym i drugim czytaniu, wchodzimy w Ewangelię Świętą. Ewangelia Święta jest wzięta z 9 rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza. I kiedy czytamy od samego początku ten urywek z Ewangelii Świętego Łukasza, widzimy, że tam bardzo wyraźnie jest powiedziane, iż uczniowie, apostołowie zostali obdarzeni ogromną mocą. Mogli wypędzać złe duchy, mogli uzdrawiać, czyli doznali szczególnej łaski od Jezusa Chrystusa. Kiedy przychodzą po spełnionej misji, chwalą się Jezusowi, jakich cudów dokonywali. I Ewangelia Święta, przypadająca na tę niedzielę, pokazuje nam uczniów, którzy poszli do jednego z miasteczek samarytańskich, by przygotować ludzi na spotkanie z Jezusem. Ale niestety ani apostołowie, ani Jezus nie zostali tam przyjęci. I apostołowie, mając już za sobą doświadczenie szczególnej mocy danej od Chrystusa, pytają Jezusa, czy możemy spuścić ogień na to miasteczko, żeby zostało zniszczone? I Jezus mówi, nie w taki sposób macie używać władzy, którą wam dałem. Nie w taki sposób macie dysponować swoim powołaniem.
Powiedziałem do was, pójdź za mną, ale nie używajcie mocy po to, by zaistnieć, po to, by panować nad innymi, by dokonywać rzeczy zastraszających ludzi. Sięgnijcie do samej istoty tego szczególnego powołania, wezwania. A czym obdarzone jest to wezwanie? Kiedy Jezus tłumaczy uczniom, że nie w taki sposób powinni korzystać z daru powołania, jak oni myślą, wtedy pojawia się jakiś człowiek i mówi: pójdę za Tobą, Panie. A Jezus mówi tak: lisy mają nory, ptaki powietrzne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł wesprzeć. Poszedł ten człowiek za Jezusem, słysząc, że Jezus jest bardzo ubogi. Czy wezwanie pójdź za mną to jest wejście w świat bogactwa, dobrobytu ziemskiego? Nie. Trzeba sięgnąć do ubóstwa. Najważniejszym jest to, co Bóg mówi. Pojawia się drugi człowiek, który mówi: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Niezwykła więź, jaka istnieje pomiędzy dzieckiem a rodzicem. I ona ma być rozerwana. Iluż kapłanów, sióstr zakonnych, będąc na misjach, nie może jechać na pogrzeb swojego ojca i matki. Człowiek musi niejednokrotnie rezygnować z takich szczególnych więzi, po to, by chwała Boga była największa. I jeszcze trzecia osoba pojawia się na drodze Jezusa. Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. A Jezus mówi: ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Idąc za Jezusem, idąc za Bogiem, człowiek nie może ciągle odwracać się. Wróćmy do tej szkoły. Tyle dziewcząt i chłopców. Czy pośród nich wybrzmiewa słowo Jezusa: pójdź za mną?
A może potrzebują szczególnej postawy Eliasza, tego, który poszukuje, gdzie jest Elizeusz, i mówi: Pan cię wzywa, Pan pragnie, abyś podjął moją misję. Potrzeba wielkiej modlitwy w tym okresie dokonywania wyborów przez młodych ludzi, aby ci, którzy są wezwani, podjęli drogę całkowitej służby Bogu. A ci, którzy mają w tym dopomóc, by mieli odwagę powiedzieć młodemu człowiekowi: wydaje mi się, że Pan cię wzywa. Tak bardzo zachęcam, opierając się o słowo, które przypada na 13. niedzielę zwykłą, abyśmy prosili Pana w tym czasie o odważne decyzje, które mają na względzie szczególną służbę dla Boga i dla ludzi.